Cześć, z tej strony Arpe. Mam dzisiaj dla Was kolejną grę, tym razem darmową. Jest to Drakensang Online. Jest to gra podobna do Neverwinter, jest to R P G. Rozwijamy postać, oczywiście dajemy umiejętności, zabijamy potworki. Sama gra jest darmowa. Trudno mi powiedzieć, co jest lepsze, czy Neverwinter, czy Drakensang. Muszę więcej pograć. Mamy tutaj również walutę premium, są to mroczne takie monety. My zdobywamy je poprzez grę. Wystarczy zabijać potworki. Możemy również ją zakupić. Za pomocą tutaj tych właśnie monet złotych, mrocznych, to ulepszamy bronie, kupujemy nowe bronie. Mamy zwykłe również monety, które możemy otrzymać za sprzedaż przedmiotów, za rozwalonych tutaj przeciwników. Jeśli tutaj chodzi o opcje, no tak jak zawsze Wam to opiszę. Mamy postać. Pod postacią oczywiście mamy statystyki, poziom, ile nam brakuje doświadczenia do kolejnego poziomu. Później są statystyki player versus player, również ile nam brakuje do końca tutaj punktów sławy. Jeśli oczywiście zdobędziemy następną rangę, no to nam tutaj tytuł się zmienia. Ten tytuł można tutaj wziąć i po prostu zmienić. Najpierw mamy pretendenta i później jest coraz niżej. Czyli czym więcej tych punktów zdobędziemy, tym, tym później jest lepsza ta ranga. Tak samo tutaj za osiągnięcia. Osiągnięcia standardowo w grze również są. Są różnego rodzaju questy, to są zadania. Tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o postać. No i kolejnie mamy właśnie te zadania. No to mamy standardowe misje, które możemy otrzymać od różnych osób. Możemy otrzymać je w mieście. No, otrzymujemy również za to walutę premium, co fajne doświadczenie. No i zwykłą tutaj gotówkę, tak jak widać właśnie, co jest w nagrodach. Następnie to są te osiągnięcia, za które właśnie mamy te tytuły. Osiągnięć też jest tego sporo, naprawdę, także jest co robić w grze. No i później mamy jeszcze ostatnie, to są codzienne zadania. No ja już tutaj to wykonałem, wystarczyło zabić stu potworów. Tu możemy na przykład wy-, wykonać na przykład sześć misji, to mamy jakiś tutaj jakiś przedmiot, nadzwyczajne wyposażenie. No i wygrać walki, powiedzmy sześć. To jest P V P, osiemdziesiąt możemy dostać tutaj właśnie monet. I takie zadania też są fajne. Kolejną rzeczą to są biegłości. W biegłości tu mamy tutaj za pasek, za doświadczenie, za wiedzę, za poważanie. Doświadczenie to standardowo czym wyższy poziom, tym lepsze to doświadczenie. No i dzięki temu doświadczeniu możemy wybierać tutaj różnego rodzaju umiejętności polepszające statystyki. Czym wyżej jesteśmy, czym więcej tych punktów mamy doświadczenia, tym później mamy coraz to nowsze różnego rodzaju właśnie te umiejętności. No i dodatkowo jeszcze nam to daje standardowo więcej życia, no i podstawowe obrażenia. Następnie mamy tutaj związane właśnie z zadaniami, z questami. Otrzymujemy tutaj właśnie tą wiedzę. To głównie właśnie przeciw P V E, czyli przeciw tam potworkom. No i również jeśli zwiększymy, no to szkody podstawowe, no i plus jeden do procent do, do życia. W taki sposób to wygląda. Oczywiście nam tutaj tego ubyło, tej wiedzy. No i tu również mamy różnego rodzaju właśnie umiejętności, które możemy wykorzystać podczas gry. Ja na przykład mam zwrot, czyli cofnę mnie do głównego miasta, w którym ostatnio byłem. No i kolejne to jest P V P. Wystarczy po prostu tutaj tą, te poważanie, tą chwałę zdobywać poprzez grę tam jeden na jeden, trzy na trzy, czy sześć na sześć, jeszcze jest pięć na pięć. Zabijając tutaj, uszkodzając przeciwników, otrzymujemy właśnie tutaj te punkty chwały, poważania. No i dzięki temu mam, również mamy do tego drzewka własne umiejętności. Możemy tylko jeden wybrać, jeśli jest, jeśli są powiedzmy dwa w tej linii, no to możemy albo to wybrać, albo to. No jest też to fajne, że nawet jak teraz sobie tu ułożę, to mogę jeszcze pięć razy bezpłatnie zresetować to i na nowo rozdać te umiejętności. To jest fajne, ponieważ nigdy nie wiemy tak dokładnie, zaczynając tą grę, czy te drzewko dobrze rozwijamy, czy może w inny sposób, a tak to możemy sobie bezpłatnie przynajmniej pięć razy zresetować. Wydaje mi się, to jest fajną opcją. No i kolejną rzeczą tutaj to jest, no biegłości to było to, to są już po prostu umiejętności. Umiejętności zdobywamy, rozwijamy, otrzymujemy za pomocą tego, że po prostu nam poziom tutaj wzrasta, no i się odblokowują coraz to nowsze. Tu możemy korzystać ze wszystkich. Po prostu dajemy tutaj na ten pasek zadań, no i tu możemy do woli sobie wybierać, które e, chcemy. Kolejną rzeczą to jest inwentarz. Standardowo są to przedmioty. Możemy mieć w wyposażeniu maksymalnie przedmioty poziomu tego, którego tutaj mamy właśnie nasza postać ma. Nie możemy dać tam powiedzmy wyżej. No i tu mamy jeszcze oprócz tego esencję bojową. No to też wypada nam z przeciwnika, więc nie ma z tym najmniejszych problemów. I tu jeszcze mamy przedmioty. Oczywiście wiadomo, możemy, możemy jeszcze te przedmioty też łączyć w mieście, by otrzymać jakiś tam przedmiot lepszy. Kosztuje to tylko zwykłą tutaj kasę, którą zdobywamy podczas gry. Ja wam tu jeszcze nie pokazałem zadania, ponieważ jeszcze mi tu jednej rzeczy brakuje w tych zadaniach, a dokładnie to jeszcze jest coś takiego jak akcje specjalne. To to również są zadania, tylko że są to zadania takie specjalne, gdzie otrzymujemy różnego rodzaju również nagrody. To również takie coś jest tutaj w grze i możemy w tym bezpłatnie brać udział. Skończyliśmy na inwentarzu, następnie jest handlarz. Handlarz jest wiadomo handel, więc to wam niczego nie będę tak dokładnie pokazywał. To za walutę premium standardowo.
No i mamy jeszcze, później mamy mapę świata. Mapa świata jest to fajne, że grając po prostu rozwiązując te zadania, zdobywamy ten poziom, odblokowują nam się coraz to nowsze tutaj wymagające większych poziomów. Po prostu nie damy sobie rady na niskim poziomie, więc czym dalej gramy, czym więcej mamy poziom, tym nowe są krainy. Ja wam te krainy być może pokażę. Tu oczywiście zaznaczone, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w krypcie króla. Ja może wam te krainy pokażę. Zobaczymy, czy się ogólnie spodoba gra, filmik. Także jak będzie dobrze, to bym z chęcią nakręcił więcej. Na przykład Player versus Player bym nakręcił kilka odcinków. No i tutaj oczywiście moje gry. Gra, jeśli chodzi o wymagania, to są mniejsze troszkę niż w Neverwinter Online. Przynajmniej ja tak, takie wrażenie mam. Gra można grać przez przeglądarkę, bądź też przez tutaj opcję. Ściągnąć po prostu na komputer i w taki sposób nie było żadnych problemów. No i tu mamy, później mamy oczywiście współgracze, znajomi, grupa, bractwo, ignorowani, no i zaproś znajomego. I później jest właśnie to zgłoszenie do rywalizacji, do player versus player, no to mamy jeden na jeden, trzy na trzy, pięć na pięć, sześć na sześć. One, one się różnią po prostu od siebie. sześć na sześć to jest nasz szturm twierdzy. Po prostu sześciu graczy broni, sześciu atakuje. Zdobycie flagi, no to trzeba przejąć po prostu flagę przeciwnika i przynieść ją do własnej bazy. Tak samo przeciwnik musi to samo zrobić, wziąć nam flagę i zanieść ją do e, własnej bazy. trzy na trzy jest podobne do, w sumie do niczego, trzeba po prostu gra się trzech na trzech, trzeba zniszczyć trzech przeciwników, ewentualnie oni nas zniszczą, no i jeden na jeden standardowo. No i później mamy oczywiście rankingi, tego jest sporo. I ostatnia rzecz, którą wam już pokazywałem, to jest akcja specjalna. Jeśli chodzi tutaj o samą rozgrywkę, no to mamy oczywiście te umiejętności, tu mamy życie, tutaj jest koncentracja, czyli mana, no i tu jest ta esencja bojowa, co nam daje dodatkowe tam szkody przeciwko e, przeciwnikom. No i co my tu mamy? No to oczywiście pasek zadań, ja sobie dałem takie tutaj umiejętności, no i pod lewym przyciskiem myszy mam szybką strzałę i precyzyjny strzał. Te postacie są zaznaczone tak na, na zielono, jeśli jest tak w sposób zaznaczona, no to jeśli ją uderzymy z mocy specjalnej, czyli ja tu mam pod prawym przyciskiem myszy, to są podwójne wtedy obrażenia. To samo się tyczy tutaj, oczywiście warto tutaj zbierać te przedmioty. Cały czas też wypadają butelki, które nas tutaj ożywiają, dają nam więcej życia. Znaczy nie, nie powiększają życia, tylko po prostu zwracają nam życie, któreśmy stracili. I mamy taki sposób zaznaczony ich. I wtedy prawy przycisk myszy, podwójne obrażenia są. Ja gram na... Tutaj w postaci przeciwnik jest łatwiejszy, ponieważ no jak ja mówię, to mi łatwiej grać, jak jest coś łatwiejszego troszkę niż gdybym miał cały czas bić kogoś mocnego.
Tak wygląda sama rozgrywka. Tu żadnych zadań nie ma akurat na tej instancji. Musiałbym przejść na, na jakieś nowe, jakąś nową mapę. To wtedy byłyby to znacznie te potworki mocniejsze. No i to jest oczywiście teleport tak zwany, więc jeszcze to. Ja oczywiście wrócę tutaj do miasta. W mieście również są postacie, których oczywiście otrzymujemy te zadania różnego rodzaju. Tu zbieramy cały czas przedmioty. Jeśli chodzi tutaj o przedmioty, jakieś specjalnie nam wypadną, to darmowo je możemy odkryć, tak jak co tam jest, po prostu zobaczyć, tak jak w Diablo. Po prostu je tutaj klikamy prawy przycisk myszy i, i wtedy wiemy, co tam się kryje pod tym przedmiotem. Jeśli jakiś oczywiście specjalnie nam wypadnie. Także ja tu problemów nie mam. Jeszcze jest fajny strzał taki rozproszony. Ja go mam pod czwórką. O, coś w tym stylu. Mógłbym wam również pokazać e, wszystkie mapy, tutaj wszystkie, wszystkie tutaj instancje, na każdej troszkę pograć. A to wszystko zależy po prostu od, od was, czy, czy ogólnie czy się gra przyjemnie i później z chęcią bym nagrał jak najbardziej więcej tego. Także to by było raczej na tyle. Opcje wszystkie pokazane, troszkę gameplaya. No i jeszcze możemy oczywiście, ulepszając przedmiot, możemy zamieniać go na tak zwane przetopienie. Za to też otrzymujemy, zwiększamy poziom broni. A to jest pozostaje takie jakieś, powiedzmy, tutaj kryształy. No to dodatkowo możemy je ulepszyć i dodać do broni na przykład więcej szkód, czy tam pancerza. To by było na tyle z mojej strony. Aha, jeszcze miałem tego miasta wrócić. No i to jest właśnie fajna taka opcja, że mamy zwrot. To nas przeniesie do głównej wioski. Pokażę wam jeszcze główną, główne miasto po prostu. Jak wygląda. Jest tego kilka takich wiosek mniejszych, w których możemy się teleportować i oczywiście tam będę. Tak to wygląda. No i tutaj mamy mapę, możemy sobie tak dać na cały ekran. Ja mam oczywiście w rogu lewym taką mapę pomocniczą. No i tu mamy P V P, wam nie będę teraz pokazywał. Być może w innym następnym filmiku bym wam pokazał player versus player. No i tu oczywiście od tych wszystkich tutaj znaczków to mam różnego rodzaju zaznaczone mamy zadania, te wykrzykniki lub też znaki zapytania. To już jest na przykład wykonane, gdzie musimy iść po prostu porozmawiać z daną postacią. No i tu jest powiedzmy płatnerz. Możemy właśnie tutaj ulepszyć przedmiot. Możemy zobaczyć ofertę, co tutaj jest do kupienia. No standardowo po prostu opcje. Także to by było na tyle z mojej strony. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Mam nadzieję, że się podobało. Z chęcią bym nagrał, zmotywowałoby mnie to do kolejnych filmików. Także do usłyszenia. Na razie, cześć.